Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zmienić rozmiar oraz styl czcionki w Xiaomi czternaście T oraz czternaście T Pro. Aby to zrobić, musimy udać się do ustawień. Następnie w ustawieniach przechodzimy do tapeta i personalizacja i następnie wybieramy czcionki. W tym miejscu mamy niestety nieduży wybór, jeżeli chodzi o styl czcionki. Standardowo mamy tutaj dwie, dwa style. Natomiast możemy także nacisnąć na trzy kropki, aby przejść do sklepu z czcionkami i tutaj mamy bardzo dużo różnych darmowych czcionek, które możemy sobie zainstalować. Mogę sobie na przykład wybrać taką czcionkę, następnie naciskamy ten zielony przycisk, pobieramy czcionkę i następnie możemy ją zastosować. Czekamy chwilę, pomyślnie zastosowano, więc teraz możemy wrócić i mamy nową czcionkę. Dodatkowo, jeżeli chodzi o rozmiar czcionki, no to tutaj mamy ten suwak, możemy nacisnąć na te kropki, aby ustawić jakiś rozmiar, bądź możemy także przesuwać po prostu palcem. Wybieramy odpowiedni dla nas rozmiar. W niektórych przypadkach możemy także zmienić pogrubienie czcionki i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.